Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie. Nazywam się Beata Szymańska i uczę języka angielskiego. Jestem również właścicielem szkoły językowej U and I, w której namiętnie uczymy języka angielskiego i matematyki. Tworzę to nagranie właśnie dla Ciebie, jeśli jesteś klientem szkoły językowej U and I, jeśli uczysz się języka angielskiego i chcesz systematycznie powtarzać właśnie ten materiał, materiał na poziomie podstawowym. Jeśli masz wkrótce egzamin z języka angielskiego i czeka Ciebie matura, egzamin ósmoklasisty, egzamin specjalizacyjny i tak naprawdę nieważne, na jakim jesteś poziomie, potrzebna Ci jest rozgrzewka przed wejściem na salę egzaminacyjną. Jeśli pracujesz i angielski jest niezbędny w kontakcie z Twoim szefem bądź też klientem. Jeśli podróżujesz i masz ochotę samodzielnie zamówić pyszne dania w jednej z zagranicznych restauracji, bądź też zawrzeć przyjaźnie z napotkanymi ludźmi i co najważniejsze, chcesz zainwestować w siebie. Szukasz w internecie czegoś do słuchania i właśnie trafiasz tutaj. Dzisiaj czeka na Ciebie słownictwo z działu Życie rodzinne i towarzyskie. Jeżeli uczysz się dopiero języka angielskiego, fajnie jest, jeśli przed sobą położysz kartkę podzieloną na dwie kolumny. Na początku pierwszej kolumny napisz język polski, na początku drugiej napisz język angielski. Za pierwszym razem, przy pierwszym słuchaniu, przepisuj tylko i wyłącznie słowa w języku polskim. Te, które są po angielsku, zapiszesz później. Przy kolejnych powtarzaniach staraj się naśladować dźwięki, które dotyczą kolejnych wyrazów. Może ci się uda nawet je przepisać. Jeśli chcesz te wyrazy dobrze mieć napisane, wystarczy w internecie wpisać dane słowo i pojawi się na pewno odpowiednik dobrze napisany w języku angielskim. Między słowami lub frazami są przerwy, a są one po to, byś mógł, byś mogła pomyśleć i właśnie powiedzieć głośno dany wyraz. W ten sposób, w krótkich odstępach czasu uczysz się zarówno i wymowy, jak i zmuszasz siebie do myślenia. Zatem zapraszam. Oto kolejna dawka języka angielskiego.
Ciocia, aunt. Brat, brother. Kuzyn, kuzynka, cousin. Córka, daughter. Wnuczka, granddaughter. Dziadek, grandfather. Dziadziuś, granddad. Babcia, grandmother. Babunia, grandma. Wnuk, grandson. Pradziadek, great grandfather. Prababcia, great grandmother. Mąż, husband. Teściowa, mother-in-law. Bratanek, siostrzeniec, nephew. Bratanica, siostrzenica, niece. Rodzic, parent. Syn, son. Bliźniaki, twins. Wujek, uncle. Żona, wife. Znajomy, acquaintance. Kolega, classmate. Koleżanka z pracy, kolega z pracy, colleague. Para, couple. Rozwiedziony, rozwiedziona, divorced. Zaręczony, zaręczona, engaged. Współlokator, flatmate. Znajomy, znajoma, kolega, koleżanka, przyjaciel, przyjaciółka, friend. Para, pair. Partner, partner. Krewni, relatives. Rodzeństwo, siblings. Narodziny, birth. Urodziny, birthday. Być zaręczonym, be engaged. Zaręczyć się, get engaged. Pierwszy dzień w szkole, first day at school. Dzień ślubu, wedding day. Rozpocząć nową karierę zawodową, start a new career.
Ukończenie uniwersytetu. Graduation from university. Narodziny. Birth. Urodziny. Birthday. Upiec ciasto. Bake a cake. Świeczki. Candles. Puszczać ognie sztuczne. Let off fireworks. Otwierać, rozpakowywać. Open. Otwierać prezenty. Open gifts. Boże Narodzenie. Christmas. Pogrzeb. Funeral. Święto Halloween. Halloween. Nowa praca. New job. Ślub. Wedding. Panna młoda. Bride. Druhna. Bridesmaid. Dziewczynka. Flower girl. Dziewczynka sypiąca kwiaty na weselu. Flower girl. Pan młody. Groom. Przyjęcie. Reception. Muzyka tradycyjna. Traditional music. Suknia ślubna. Wedding gown. Wedding dress. Obrączka. Wedding ring. Rozmawiać przez internet. Rozmawiać na czacie. Chat online. Kopiować muzykę. Ściągać muzykę. Download music. Wyjść z przyjaciółmi. Go out with friends. Iść popływać. Go swimming. Słuchać muzyki. Listen to music. Grać w różne gry. Play games. Uprawiać sporty zespołowe. Play team sports. Wysyłać wiadomości tekstowe, S M S-y. Send text messages. Spędzać swój ulubiony czas. Spend one's free time. Surfować po, po sieci. Surf the net.
Czynności dnia codziennego. Everyday activities. Wykonywać swoje obowiązki domowe. Do the chores. Zmywać naczynia. Do the washing up. Zmywać naczynia. Do the dishes. Pracować. Work. Prasować. Do the ironing. Prać. Do the washing. Kąpać się. Have a bath. Rozmawiać, gawędzić. Have a chat. Wypić filiżankę herbaty. Have a cup of tea. Zdrzemnąć się. Have a nap. Przekąsić coś. Have, have a snack. Zjeść śniadanie. Have breakfast. Wypić kawę. Have coffee. Zjeść obiad. Have dinner. Zrobić filiżankę herbaty. Make a cup of tea. Zrobić kanapkę. Make a sandwich. Zrobić śniadanie. Make breakfast. Zrobić kawę. Make coffee. Pościelić łóżko. Make the bed. Konflikty. Conflicts. Być komuś bliskim. Be close to somebody. Wychowywać dzieci. Bring up children. Rozwieść się. Get divorced. Być w dobrych stosunkach z kimś. Get on well with somebody. Kłócić się z kimś. Have an argument with somebody. Pogodzić się z kimś. Make up with somebody. Rozstać się z kimś. Zerwać z kimś. Split up with somebody.
O której godzinie wstajesz? What time do you get up? Kiedy wychodzisz do szkoły? When do you leave for school? Co robisz w wolnym czasie? What do you do in your free time? Kto to jest? Kim ona jest? Who's she? Kim jest tamten mężczyzna? Who's that man over there? Kiedy oni się pobiorą? When will they get, get married? Czy oni zaprosili cię na ślub? Did they invite you to the wedding? Miło mi. How do you do? To mój kuzyn Tony. This is my cousin Tony. Miło cię spotkać. It's a pleasure to meet you. Chciałbyś, chciałabyś popływać? Would you like to go swimming? Ile lat ma twój tata? How old is your dad? Czy masz rodzeństwo? Have you got any brothers or sisters? Have you got any siblings? Jak długo oni są małżeństwem? How long have they been married? Kiedy są urodziny Jane? When's Jane's birthday? Który z tych dwóch mężczyzn jest twoim wujkiem? Which of these two men is your uncle? To tyle na dziś. Dziękuję, że wysłuchałeś, wysłuchałaś słownictwa z zakresu życia rodzinnego i towarzyskiego na poziomie podstawowym. Postaraj się systematycznie wracać do tego nagrania i oczywiście zawitać na innych nagraniach. A już wkrótce będzie poziom zaawansowany i średnio zaawansowany. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Good luck!